Emil Andreev jest jednym z najbardziej znanych współczesnych pisarzy bułgarskich, obecnie już średniego pokolenia. Pochodzi z Łomu, niedużego miasta nad rzeką Dunaj i rzeką Łom, która jest niedużą rzeką, wpływającą właśnie do Dunaju. I wydaje mi się, że kwintesencją pisarstwa Andreeva jest właśnie połączenie czegoś bardzo lokalnego z czymś globalnym, czy po prostu eu- europejskim. Książka Łomskie opowieści powstała w, pod koniec lat dziewięćdziesiątych i była debiutem pisarskim Emila Andreeva. Jest w niej pewien rodzaj, pewien rodzaj świeżości, której moim zdaniem nie utraciła, mimo że od powstania minęło praktycznie dwadzieścia lat, prawie. Opowieści zawarte w książce są z jednej strony bardzo różne i można je czytać na wyrywki, a z drugiej strony tworzą, tworzą cykl. Bohaterowie przechodzą z jednej opowieści do drugiej, są nawiązania, komentarze. Równie wskazane jest czytanie linearne. Chodził mi od dłuższego czasu po głowie pomysł, żeby zorganizować pracę warsztatową studentów, polegającą właśnie na, na tłumaczeniu prozy bułgarskiej, no i ze względu na ilość uczestników wchodziły w grę właśnie opowiadania, raczej krótsza forma. Nie chodziło o to, żeby zebrać przekłady studenckie, wydać je i po prostu coś odhaczyć. Chodziło o to, żeby włożyć w te przekłady dużo, dużo serca, dużo pracy, ale przede wszystkim ta świadomość, że w momencie przekazania książki czytelnikowi młodzi tłumacze stają się ambasadora, ambasadorami literatury i kultury, i kultury bułgarskiej. I z tego względu ten projekt wydaje mi się unikatowy, bo z jednej strony łączy, no właśnie, projekt, projekt studencki z, z, prawdziwą, z prawdziwą pracą nad, nad książką. Okazało się, że wydawnictwo Młode Toczka podąża podobnym tokiem myślenia, czyli z jednej strony jest skupione na Bałkanach, z drugiej strony bardzo lubi w literaturze oderwanie od rzeczywistości, ten pierwiastek magii i nieprzewidywalności, tego, co właściwie tylko sztuka może wnieść, a słowo pisane w szczególności, jak mi się wydaje.